Witajcie moi drodzy. W sumie to nie wiem za bardzo co powiedzieć, ponieważ właśnie znalazłem w swojej skrzynce przesyłkę. Przesyłkę dostałem od jednego z moich widzów. Jest to prezent od niego. Powiedział, że bardzo mi się przyda do mojego Commodorca. W sumie jestem bardzo ciekaw, co tam jest. W gruncie rzeczy to powiedział mi, co tam jest, ale i tak <laughs> jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wygląda. Będzie to typowy unboxing, czyli otwieranie paczek. No dobrze, zajmijmy się, kurde, tym, co jest naprawdę tutaj w tym najciekawsze, czyli paczuszka. Tak wygląda paczuszka. Niesamowita sprawa, kurde, ale się bardzo cieszę. Zastanawiam się, jakim narzędziem to otworzyć. Może takim? Może chyba wybierzemy troszeczkę mniejsze. Kurde, Danielu, niesamowita sprawa, bardzo Ci dziękuję za tą paczkę. Dobra, weźmy narzędzie zbrodni. O kurde. Coś tam jest w środku. No to kroimy. Pyk. Pyk. Czy coś tam już widać w tej paczce? Nie, jeszcze nie widać. Moim super nożem. Dostaniemy się do środka. Jeśli nam się oczywiście uda. O, rewelacja. I co tutaj jest? Jest niesamowita sprawa, kurde. Wywalamy te, kurde, zbędne ochrony. I co tutaj mamy? Black Boxa, wersja druga. Kurde, niesamowita sprawa. Bardzo, bardzo dziękuję Tobie. Taki, kurde, niesamowity prezent dostałem. A tutaj? Kasety z grami Commodore C sześćdziesiąt cztery, świetne. Firma Sony. O kurde, fajnie. Co tutaj jest? Rebel Force, The Comic Game, Rick Dangerous na stronie drugiej. Black, Black Tiger dwa, Turrican, Sidewinder, Titrust dwa, Hopper Copper, Rim Runner, Tiny Side, głowica, strona B. A tutaj Boulder Dash, Rally Cross, Rally Cross, Enduro, o kurde, brudny jestem. Dribbles, Dunder, Space Harrier, Flyer Fox, Who Dares Wins, Outrun, Halley, Grafika Fell, I to jest Drive dwa trzy, a tutaj Warhawk. Pudełko. Coś rzeczy się w pudełku chowa, nic się nie chowa. Dobra, wyrzucamy. Nie jest nam zupełnie potrzebnie. Potrzebne. Dobra, to zamontujemy Black Boxa. Mam nadzieję, że źle go nie zamontuję. Chyba się nie da źle zamontować. Pasuje świetnie. Ja, jak rewelacyjnie, kurczę. Ale się cieszę. Zajebiście. Spróbujmy ze strony A Boulder Dasha. Oczywiście, jeżeli uda mi się wgrać, ponieważ ostatni raz używałem ten sprzęt dwadzieścia pięć lat temu. Dobra, sprawdźmy, czy z Blackboxem działa. Chyba działa. Sprawdźmy, czy działa reset. No, wygląda na to, że działa. Rewelacja! Sprawdźmy Boulder Dash pięć. Tu jest jakiś adres, nazwisko, imię. Nie będziemy tego ujawniać. Boulder Dash był na stronie A. Sprawdźmy. Dobra, to jest strona A. Przewijmy do samego początku. A, dobrze, to nie jest Boulder Dash piątka, tylko od piątego obrotu się zaczyna gra. No tak, zapomniałem zupełnie o tak prozaicznej sprawie. Tutaj nie ma opisanych odległości, więc to trzeba będzie sprawdzić tą kasetę. Yy, teraz nie mogę sobie przypomnieć u kogo, ale u kogoś widziałem, w jaki sposób się yy, ustawia kasetę. Trzeba strzałkę w lewo i H F. Return. No to to nie jest to. No i co teraz? Load działa, ale jak dalej?
A może coś nie działa? Dobra, kaseta przewinięta do początku. Spróbujmy H F. No to kurczę, powiem wam, że teraz nie wiem, w jaki sposób mam to uruchomić. A coś takiego działa? Czy la? Też nie działa. A może źle Black Boxa włożyłem? Sprawdźmy. Nie, to teraz jest źle włożone. No dobrze, mamy... Co my tu mamy? Przy pomocy F trzy, F siedem. Wyczyścimy.
O, można otworzyć. Przepraszam, gdzieś mi spadł przycisk reset. Dobra, odnaleziony. Bardzo brudne styki. Mam nadzieję, że to tutaj pomoże. Z tej strony też bardzo brudne, chyba że jest zabrudzony, zabrudzony port Amigi, e, Commodorca. No miejmy nadzieję, że to pomoże. Tutaj przycisk. Pięknie, Black Box zadziałał. Były brudne styki. Mamy magnetofon ustawiony do początku. Spróbujmy jeszcze raz yy, ustawić głowicę. V, F. Reboot. O, pięknie. Tylko skąd ja mam wiedzieć, czy to jest nagrane na turbo, czy nie jest na turbo? Mm, uznajmy, że jest to turbo. F trzy i play. O, dobrze. Coś mam. Świetnie. Ustawiamy głowicę, ale się cieszę, kurde, że zaczęło działać. Może inny śrubokręt wezmę.
Widzę, że kolejne problemy przede mną. Zerknijmy od góry, co tu się dzieje. Bo mam dwa otworki i nie wiem, z którego skorzystać. No ale gdzie jesteś, głowica? Czy to jest to? Nie. Może jednak tym spróbujemy. Coś mam problem z ucelowaniem w śrubkę. Może ją w taki sposób znajdę. O! Świetnie. Proszę Państwa, czy osiągam jakiś sukces? Dobra, przewijmy do początku. Return quit. Mamy zero zero. I teraz klawisz F trzy. Nie wiem, Black Box się ten wyłączył. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Świetnie. F trzy to znak? Nie, to nie jest. To może F pięć. O, press play to on tape. Rewelacja. Podniosę troszeczkę kamerę. Co się dzieje? O, jak dobrze. Boulder Dash. Eee, press play jest. Dobra, wgrywa się.
Danielu, bardzo Ci dziękuję za tą paczkę. Bardzo Ci, naprawdę bardzo Ci dziękuję za tą paczkę. To są tylko zaledwie dwie kasety. Nic specjalnego teoretycznie. To jest też ten black box. Też teoretycznie nic specjalnego. Niesamowita sprawa. Bardzo Ci <laughs> dziękuję, kurde. Nawet nie wiesz, ile radochy mi sprawiłeś. Jak fajnie. No dobrze, a jakbym chciał teraz to uruchomić? Nie. Trzeba kliknąć. Run. Ale świetne. Chyba nie ten port, trzeba zmienić port. No tak, jeszcze nie wiadomo, czy wszystko działa w tym Commodorcu. Może nie działać. Nie, no coś nie gra, moment. Dobra, F jeden. I co jest? Jest, działa jak zajebiście. Pięknie.
<laughs> Haha, rewelacja to jest niesamowite. Dobra, bardzo wam dziękuję. Jestem kurczę niesamowite szczęś-, niesamowicie szczęśliwy, szczęśliwy, że mi się udało e, uruchomić Commodorca. Że działa ten zajebisty black box. Że udało mi się uruchomić kaseciaka. Że Commodore działa, joystick działa, wszystko gra i buczy. Świetnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Będą się pojawiać gameplaye z Commodore C sześćdziesiąt cztery. Zapraszam.